Przepraszam. To ty miałaś rację, nie ja. Ta zupa uświadomiła mi, że nie warto się kłócić. To jest bardzo miły gest z twojej strony. Dziękuję. Chyba możemy się pogodzić. Już dłużej się nie kłócić. Kocham cię. Myślę, że chyba potrafimy żyć w zgodzie. Dziękuję.
Ja ci zrobię nową zupkę. W tej chyba jest włos.